Cześć!
Cześć!
Z tej strony ekipa przy planszy i nasze ręce.
I nasze ręce. Dziś będziemy grać w gierkę, jak wam mówiliśmy w odcinku, co nam wpadło w ręce, czyli w tytuł, który jeszcze nie jest na polskim rynku, w sensie on się dopiero pojawi. Pierwsze egzemplarze przyfrunęły do wydawnictwa Lucky Duck Games, a chodzi o grę...
Art Society, taką piękną, taką po prostu perforowaną okładkę.
Piękne pudełko.
Prześliczna jest. Cieszymy się, że możemy ją wam już pokazywać.
Jeśli chodzi o grę, ona jest już przygotowana. No oczywiście mamy takie warunki, a nie inne, więc jesteśmy tak trochę ściaśnięci. Natomiast tak, każdy z graczy otrzymał swoją planszę gracza, można powiedzieć planszę domu, planszę ściany, gdzie będziemy układać obrazy.
Ściany, no.
W tym pięknym pudełku, które ma te zamszowe, ten, ten zamszowy insert, mamy obrazy.
Mhm.
Obrazy, co ważne, muszą być ułożone rewersami, czyli my nie wiemy, jakie obrazy są po drugiej stronie, jakie mają kolory, jakie mają ramy. Mamy tutaj pudełko, natomiast ono będzie poza kadrem z ozdobami.
Takimi dekoracyjnymi elementami, tak?
Tak, i tutaj mamy jedynki, dwójki i trójki. To będzie ważne, jeżeli chodzi o dotykanie takich samych ram. Mamy oczywiście planszę muzeum, gdzie mamy tor, tor na początku prestiżu konkretnych kolorów, ale na końcu to będzie również nasz tor punktów zwycięstwa. Jeśli chodzi o obrazy, obrazy występują w czterech gatunkach. Mamy tutaj niebieskie życie wiejskie, czer...
Miejskie. Jakie wiejskie? Życie miejskie.
A, życie miejskie, przepraszam.
Życie miejskie, czerwone portrety, żółte martwą naturę i zielone pejzaże.
Dokładnie. No i takie kolory znajdziemy właśnie w tych konkretnych obrazach. Każdy z graczy otrzymał lizaczki w swoim kolorze, dwadzieścia lizaków, które będą y, naszym przedmiotem licytacji. Będziemy nimi licytować, czyli wybierać, kto pierwszy będzie pobierał dany obraz podczas aukcji. Jestem pierwszym graczem, czyli mam młoteczek, tutaj będę nim uderzał w stół, aby rozpocząć
A skąd wiesz, że będziesz pierwszym graczem, skoro nie dałeś nam lizaków startowych?
lizaki startowe, czyli cztery białe, jeden.
Dwa. Gracz ze startowym o najniższym, o najniższej wartości.
Czyli ja jestem pierwszym graczem, tak los chciał.
Tak.
I teraz nie wiem, gdzie my to położymy.
Ja będę leżał, moje będą leżały tak w przestrzeni. Nie będziecie ich widzieć, bo jeżeli ja będę się licytował, to będę po prostu pokazywał, co zagrywam, a będę sobie je odkładał gdzieś na bok.
Dobra, to moje też tu będą. Okej, i teraz tak, każdy z graczy otrzymuje jeszcze startowy obraz. Mamy cztery startowe obrazy, proszę bardzo.
Mhm.
Piotrek pobiera, ja pobieram.
Tak. Musimy je umieścić w miejscach, aby łączyły, jakby zakrywały te gwiazdeczki.
Ważne,
Nie muszą zakrywać całe.
przy, przynajmniej jedną gwiazdkę.
Dokładnie. Więc ja sobie dzisiaj postawię to tak.
Więc teraz każdy z nas ma inny obraz, innego koloru, w innej ramie. Możemy startować. Jeśli chodzi o rozgrywkę, rozgrywka trwa tak naprawdę nie wiadomo jaką liczbę rund, no bo to zależy od tego, jak zakończymy rozgrywkę.
Mhm.
Gra się kończy albo z końcem rundy, jeśli gracz zapełnił całą ścianę którejś z graczy, Lub graczom skończyły się lizaki, mamy ich dwadzieścia, przypominam, lub gracz ma dwa, dokładnie, nadwymiarowe obrazy.
Obrazy niewykorzystane. Tak.
I możemy rozpoczynać. Ja jestem pierwszym graczem, więc ja jako pierwszy gracz muszę podjąć obrazy do pierwszej licytacji. Gramy w dwójkę, więc musimy zawsze dać obrazy dwa plus jeden.
Mhm.
Zawsze to będzie o jeden obraz więcej niż jest graczy w rozgrywce. I Piotrek będzie po tamtej stronie, więc on będzie wykładał te obrazy. Proszę y, ósemeczkę. No może być ta, niech będzie, chociaż nie chciałem tej. Niech będzie, niech będzie, okej. Szóstkę tą małą tutaj i tą dziewiątkę u góry. Ale nie tą, tamtą. I teraz tak, mamy te obrazy, które są w ciemno. Musimy przy nich położyć...
To jest utrudniające, to układanie tych żetonów w wartości.
Tak? Więc czasem, jak my już wiemy, to już te, tego po prostu nie robimy.
To już nieraz tego nie robimy, więc podejrzewam, że z biegiem czasu po prostu przestaniemy to robić.
I mamy teraz przypisane wartości, bo chodzi o to, że my teraz obrócimy te obrazy, więc jakby nie będziemy wiedzieć, jaki jest, jaka jest ich wartość. Będziemy sobie startować z licytacją.
Wybieramy jeden lizak z ręki, zagrywamy w ciemno, naraz odsłaniamy. Gracz, który ma wyższą wartość na lizaku, jako pierwszy będzie wybierał obraz do swojej galerii. Obrazy umieszczamy w galerii w taki sposób, aby stykały się minimum kawałkiem brzegu jednego, nie mogą stykać się rogiem, nie mogą być gdzieś w przestrzeni zawieszone, nie mogą wystawać poza ścianę.
Jeśli chodzi o obrazy, obrazy, tak jak powiedzieliśmy na początku, są w czterech kolorach, więc ja mam żółty obraz, Piotrek ma niebieski. Tutaj nam wyszły dwa obrazy. Dwa obrazy zielone, jeden obraz czerwony. Więc teraz każdy z nas jest generalnie w super y, sytuacji, bo możemy te obrazy bez żadnego faux pas umieszczać obok siebie. Ja dałem sobie ósemeczkę, więc ja podejmuję pierwszy obraz i biorę sobie obraz ten duży. Nie, przepraszam. Tę szósteczkę, ponieważ ma on taki sam, taką samą ramę, jak obraz, do którego dołożę ten. Więc ja sobie go dołożę w ten sposób. I tym samym nie mam faux pas, bo mam żółty i zielony obraz, więc jest wszystko ok. I teraz ta rama, ta konkretnie drewniana, dotknęła do ramy znowu jednej drewnianej, więc mogę sobie wziąć dekorację ścienną o wartości jeden. Jedynki nie mają znaczenia, bo kształty mają takie same, tu, tu są jakieś klucze. Na razie ich nie umieszczę. Położę je u mojego asystenta, bo może w przyszłości mi się przyda ta jedynka.
Ja w tym czasie... Aha, jeszcze jest ważne, że nie można obrazów układać, jeżeli są po, y, poziome, to muszą być poziome, jeżeli są pionowe, to muszą być pionowe.
Tak.
To jest jakby taka jeszcze zależność. A ja sobie wezmę chyba ten. Takie, żeś dobrał te obrazy wielkie, że...
Piotrek sobie dołożył obraz, mu nie pasują ramy, więc generalnie wszystko jest w porządku. I teraz mamy obraz ten, który pozostał z ósemką, czerwony, więc ten, który pozostał, zawsze pozostanie jeden obraz. Umieszczamy przy muzeum, mamy tutaj czerwony rand, umieszczamy go tutaj, on był o wartości osiem, więc czerwony portret idzie na wartość osiem. Zwiększamy prestiż czerwonych obrazów.
Tak, dokładnie. A tym samym będziemy zwiększać sobie później punkty na koniec tej rozgrywki. Teraz ja jestem, mam młoteczek, to oczywiście stąd zgarniamy.
Kustoszem.
I ja sobie wybieram obrazy. Ja bym chciał... Tak... Yy, Szóstkę, szóstkę i może taką małą piątkę. Słuchajcie. No i teraz oczywiście robimy dokładnie to samo, czyli szóstka, szóstka, piątka. Odsłaniamy. No widzimy, co wypadło. Oczywiście lizaki, które odrzucamy w trakcie licytacji, one y, do nas nie wracają.
Tak. No bo dlatego właśnie, jeżeli skończą się lizaki, to też jest warunek końca gry.
Więc... No. Dobra. Ja już mam. Dziewiątka.
Szóstka.
Ok, czyli ja sobie wybieram pierwszy i ja chcę ten żółty położyć w to miejsce.
To ja wezmę sobie ten żółty i kładę go pod spodem. Ten zielony pozostał, zielony o wartości pięć. Umieszczamy go po tej stronie, bo mamy tutaj na zielone. No i krajobrazy idą na piątkę.
Tak.
Tę trójeczkę, tę siódemeczkę i jeszcze tę siódemeczkę. Siup, siup i siup. Momento.
trzynaście.
Czyli Piotrek znowu pobiera pierwszy obraz.
Ja jako pierwszy i ja chcę w takim razie tego kotka żółtego.
A ja chcę ten zielony i umieszczę go sobie.
Kurde, bez sensu. No ale tu muszę, tam mam już żółty.
I umieszczę. Czyli tam pojedyncza trójeczka idzie sobie tutaj i znowu zwiększamy. I teraz właśnie jest ważny ruch. Jeśli znacznik miałby wejść jeden na drugi, czyli byłoby raz, dwa, trzy, nie może wejść, musi wejść na pole wcześniejsze.
Wcześniejszy.
Mamy krajobrazy i, i portrety już prestiżowe bardziej.
Mhm.
Piotrka Młoteczek. Czyli aktualnie, gdyby teraz się gra powiedzmy zakończyła, to za żółte i za niebieskie byśmy nie otrzymali punktów.
A nie.
Wiadomo, że i tak każdy znacznik będzie na planszy.
Kurde, serio?
Same żółte, matko i córko. Z góry przepraszamy za dźwięki, bo to Dior tutaj się panoszy jak zwykle, ale to już go znacie. Nie wiem co.
Bez sensu. Oj.
Okej, czyli ja wybieram pierwszy, a może ten.
Mhm. Kurde. No i to jest właśnie to bezsensowny ruch, który Marcin zrobił, ponieważ ja teraz muszę dobrać jakiś taki i tak umieszczać go bezsensownie, ponieważ żeby mi się nie styknął z żółtym.
A ta piąteczka żółta ucieka tutaj i już nasza martwa natura wzrasta. Tu chyba był taki... Czekaj, to jest to? Nie. Nie, troszeczkę mniejsze. Bo liczę, że to wypadnie. Dobra. To wezmę sobie te...
To nie licz na to nawet.
Liczę sobie te dwie siódemki i wezmę sobie tę siódemkę. To same siódemki niech będą.
Diorek, nie dysz. Trzy po trzy. I teraz, mi bardzo zależy na obrazie, więc daję dwudziestkę. Mamy remis. Wcześniejszą moją kartą była trzynastka, więc ja wygrywam, ponieważ patrzymy na to, co było pod spodem.
Moją ósemka.
Więc ja biorę ten obraz, wiem, żeby mi utrudnić.
Specjalnie to chciałem zabrać.
Ja biorę ten obraz, bo mi pasuje. Mamy niebieski obraz, który... Tu nie było żadnego niebieskiego, więc idealnie tu się wpasowuje. Pasuje. Dodatkowo mamy tą muszelkową ramę. Ona styknęła się z jedną muszelkową ramą i z drugą. Więc biorę sobie dekoracje. Dekoracje występują w dwóch rodzajach. Albo takie talerze, albo takie wazy. No ja sobie wezmę może te wazy.
Dobra, ja wezmę to w takim razie. Położę tu i mi się również to styknęło z dwoma tymi, więc dobieram sobie te talerze i wkładam je w to miejsce.
E, talerze, przepraszam.
Więc nie wyszło tak najgorzej, ale chciałem ci pokrzyżować plany.
A ten obraz siódemka idzie tutaj. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Okej, to teraz ty.
Piątka, ale jakaś taka maj, mniejsza. Wezmę czwórkę na przykład. Zobaczymy, co tu wyjdzie. Piątka, piątka i tutaj czwóreczka.
Czyli Piotrek wygrał.
Yy, bo ja chciałem to żółt, zielone.
To żółte. A to niebieskie z piąteczką ucieka tutaj i wreszcie... Ale idzie na czwóreczkę, bo na piątce już coś jest.
Mhm.
Mm, nie to. Wezmę dwie piątki. Dam wielką dziewiątkę.
O matko.
Czyli mamy dwie piątki i dziewiątkę. U, ktoś w wanience leży.
Cztery.
To na razie wezmę to.
No way.
Wszystko gra, więc yy, znowu biorę sobie pojedynczy.
Matko.
I wstawię go od razu tutaj. I wstawię też ten, który mam od mojego pomocnika.
Czy zielony? Ja tam taką wielką dziewiątę.
Tak, czyli zielony z dziewiątką. Tutaj od razu układam jeden na drugim, bo to...
No.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
My możemy te obrazy wymieniać w momencie, kiedy okaże się, że obraz przez nas wybrany, który mielibyśmy dobrać, nie zmieści nam się na planszy.
Tak.
To możemy sobie wymienić je z tamtym, no ale to jakby na już przy samej końcówce. To prawda, w ostatniej rozgrywce nam się to bardzo rzadko zdarzało. Dobra, to może ja tak zaryzykuję sobie takimi śmiesznymi. Yy, i piątką. Pięć, sześć, siedem powiem. Będzie. Ja mam wrażenie, że cały czas te same kolory są.
Uuu, Mona Lisa z kapeluszem.
Uj.
Bo ja chcę Monalizę. I mi się styka, więc biorę sobie znowu jeden.
Wezmę to niebieskie. Robię tu.
I umieszczę tu na razie.
I też sobie wezmę takie małe, bo mi się też styknęło.
A żółty z siódemką idzie tutaj.
O nie, do góry nogami położyłem.
Sześć, siedem. Ja bym chciał, co ja bym chciał? Czwórkę, czwórkę i piątkę. Czwórki. Oj, banan.
Oczy kobry.
Oczy kobry. Pyk, pyk.
Była taka kobra kiedyś w internecie, nie?
Mhm.
Kurde. Jeszcze weźmiesz na pewno to, co chcę. No oczywiście.
Co ty nie powiesz?
Dobra, wezmę to w takim razie. I mam pojedynczy kształt.
Ja też.
Podasz mi od razu? Dziękuję. Dam swojemu piaskowi.
Dobra, a jedną w takim razie tu razem z tym. Ach, dobra, i banan na czwórkę. Raz, dwa, trzy, cztery. Czyli na razie niebieskie nie opłaca się zdobywać. A to się wszystko jeszcze oczywiście zmieni.
No oczywiście, to jest taka po prostu zmienność, że...
Tutaj na stole od tych się robią takie, no, trochę się właśnie skrobią te boki.
No, takie fiflaki, nie? A dziwne.
Trzeba dobry karton, dlatego tak się robi.
Że aż tak, no. Kurde.
I ten czerwony.
No i oczywiście.
I mi się styka z dwoma, więc mogę sobie wziąć tę wazę i położyć od razu ją obok.
To ja wezmę tutaj żółty.
Tu będzie. I zielony jest naprzód, piątka.
Naprzód.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wezmę tę siódemkę, tę szóstkę i tę piątkę. Czyli pięć, siedem i sześć.
I tu sześć. No masz znowu zielone. Kurde, serio?
Siedemnastka. Biorę ten długi zielony, bo mi pasuje tu idealnie i styka się z dwoma muszelkowymi ramami. Czyli biorę sobie...
No nie, no wezmę ten niebieski w takim razie.
Co te talerze? Gdzie są talerze? Tu są talerze.
No te niebieskie są w ogóle takie słabe, no to wezmę ten zielony. Dobra, niebieski odpada.
I niebieski, piąteczka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Szóstka.
A, zostaje. Jak widzicie, nawet tego młotka sobie nie przekazuję, bo to wszystko jest tak naturalne, że nie trzeba.
Siódemka. Szóstka.
Diorek, nie dysz. Wiem, że jest gorąco, też jest bardzo gorąco.
Mhm. Nam jest bardzo gorąco. Tak. Wiem, że jest gorąco. Zaraz otworzymy okno.
Mm, poczekaj, bo ja na razie nie wiem tutaj nic, co ja chcę. W sumie nie wiem, czy ja cokolwiek chcę.
I mam dwie.
I niebieski znowu się wzrasta na sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
No, już coraz lepiej. Ten niebieski był na końcu, a teraz już wywala do początku, nie?
Tak. Mhm.
Słuchajcie, zostało nam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem lizaków.
Damy sobie czwórki.
A ostatnio mieliśmy prawie wszystkie liza- lizaki nam skończyły grę, nie?
Mhm. I ta pojedyncza daje mi tutaj.
Nie. Wezmę to czerwone jednak.
Czyli znowu zielone. Winduje. Raz, dwa, trzy, cztery.
No bo tu nie mogę położyć zielonego.
Piotrek wybiera.
Bo byłyby obok takie same. Dobra, mi potrzebna jest tak, taka szóstka do przetestowania. Może taka czwórka. A tak weźmiemy. Nie. Za wielkie. Te małe. Trójeczki. Dwie trójeczki i szóstka. Słuchajcie.
Czyli Piotrek.
Bo to w takim razie potrzebował.
Mhm. To ja wezmę to. Tu i mamy jedną.
O Jezu. Przepraszam.
Znowu jedna się styka. I piątkę. E, sorry, trójkę. Raz, dwa, trzy. Ta czwórka. Ta piątka. I ta szóstka może. Czyli sześć, cztery i pięć. Pyk, pyk, pyk. Nic z tego dobrego nie wyszło. Poczekaj chwileczkę. Piotrek wygrał. To wezmę ten mały.
Ale mi tu zostaje dziadostwo.
Tu jedyneczkę. I to idzie na szóstka czerwona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Tak się zmieniło.
Mhm. No. Ja zbyt dużo nie mam do wyboru.
Mm. No tak.
O, Piotrek wygrał, bo miał wcześniej siedemnastkę.
O, a ja miałem siedemnaście. Dobra, to ja biorę to. Tu i mam podwójną. I patrz na to.
I koniec jest gry.
Koniec.
Dlaczego? Czekajcie, muszę zobaczyć, co mi lepiej pasuje. Bo wywinduję... A nie, czerwone pójdzie do góry. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy.
No to może się jeszcze przy końcu dużo jeszcze zmienić.
Dobra, to na razie wstawię to tu. I mam jedno... Jedno. No dobra, no i tak nie ten, pewny wy... I ta y, czerwone idzie tutaj na raz, dwa, trzy. No i słuchajcie, gra się zakończyła, ponieważ został spełniony warunek zwycięstwa, czyli jeden z graczy zapełnił sobie całą ścianę i możemy przejść do y, podsumowania. Mamy tutaj informację o tym, jaka jest punktacja na takiej pomocy gracza. Musimy przede wszystkim ustalić, jakie mamy wartości obrazów. No i teraz, w związku z tym, że krajobrazy wywindowały bardzo daleko, mnożnik tych dzieł będzie na razy pięć.
Mhm.
Jeśli chodzi o portrety, razy cztery, martwa natura razy trzy, no i te miejskie krajobrazy razy dwa.
Miejsko-wiejskie. <laughs>
No i teraz tym się nam ułożyła właśnie rozgrywka i musimy teraz policzyć po prostu, ile mamy, ile mamy obrazów w każdym kolorze.
Tam będziesz przesuwał moje punkty?
Tak, więc możemy ustawić sobie swoje znaczniki, one są w bardzo podobnych kolorach, ale Piotrek jest trąbką, ja jestem tym chyba sekstansem to się nazywa.
Mhm.
Więc tak, najpierw obrazy, no i patrzymy sobie, ile mamy niebieskich. Raz, dwa, trzy. Ja mam cztery niebieskie, razy dwa, czyli osiem.
Ja mam trzy.
Czyli osiem, Piotrek ma trzy, czyli sześć.
Mhm.
Następnie żółte.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Ja mam pięć.
Sześć.
pięć razy trzy, czyli piętnaście, dwadzieścia trzy. A ty masz sześć, czyli osiemnaście, dwadzieścia cztery, tak?
Ja mam sześć, tak.
I w ogóle jeszcze bardzo ważna rzecz, bo no, my graliśmy tak oczywiście, aby nie było właśnie faux pas, czyli nasze wszystkie obrazy, nie ma sytuacji takiej, że któryś z obrazów styka się z tym samym kolorem obrazu.
Mhm. Tak.
Dlatego my po prostu je wszystko mnożymy. Gdyby była sytuacja taka, że jest obraz żółty obok żółtego na przykład, to po prostu one nie mogą zapunktować.
Dokładnie.
Więc patrzymy sobie teraz na czerwony, mnożnik razy cztery.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Raz, dwa, trzy. Ja też cztery, czyli plus szesnaście, czyli czterdzieści Piotrek i trzydzieści dziewięć ja. No i zielone razy pięć.
Mhm. Raz, dwa, trzy, cztery.
Raz, dwa, trzy, cztery. Tak samo.
Ja też mam cztery.
Czyli dwadzieścia, czyli sześćdziesiąt.
Mhm. Sześćdziesiąt.
Obracamy na drugą stronę.
Mhm.
I też sześćdziesiąt.
Mhm.
Czyli tak. I to się skończyło, jeżeli chodzi o obrazy. Teraz patrzymy sobie na linię wzroku, bo zielony jest najwyżej punktowany i mamy tu pod spodem informację, że każdy obraz w linii wzroku to jest plus trzy punkty.
Mhm.
Linię wzroku tu mieliśmy na początku na takim innym kolorze.
Tak.
Tutaj widać.
One tutaj są z tymi, z takimi oczami.
Tak. I patrzymy teraz, ile mamy. Ja mam dwa zielone.
Ja mam dwa. Ja też dwa.
Kurczę, ciągle łeb w łeb. Czyli plus sześć punktów.
Mhm.
Teraz musimy zobaczyć sobie dekoracje i właśnie te wszystkie małe rzeczy, które braliśmy, to są dekoracje.
Mhm.
Na nich są tarcze. Liczymy, ile mamy tych tarcz.
Tak.
To są punkty zwycięstwa. Raz, dwa, trzy,
cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
dwanaście, trzynaście, czternaście.
Ja mam osiem.
czternaście, czyli dwadzieścia dziewięć, ty osiem.
Mhm.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Teraz mamy odsłonięte narożniki, minusowe punkty. Nie mamy.
Nie mam.
Plus nadmiarowe obrazy nie mamy, a Piotrek ma zapełnioną całą galerię, więc dostaje jeszcze znacznik plus pięciu punktów.
Nie mam. Pięć punktów. Mhm.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i los tak chciał, że w pokazowej rozgrywce mamy remis.
Tu było chyba coś napisane, ale uznajmy, że to jest remis, bo ja znając życie zaraz przegram.
Dobra, Piotrek czyta, jakie są zasady.
Nie, bo zaraz się okaże, że ja przegrywam.
No dobra, no to już...
Jeżeli dwóch lub więcej graczy remisuje na pierwszym miejscu, wygrywa gracz z większą sumą ofert wszystkich lizaków pozostałych na ręce.
A tu jest. Tak. Na karcie jest też to napisane, czyli remis wygrywa gracz z większą sumą ofert lizaków pozostałych na ręce.
Jeżeli, jeśli to...
Czyli ja mam czternaście, szesnaście, dziewiętnaście.
jedenaście, jedenaście, czternaście, piętnaście.
dziewiętnaście. Czyli zgodnie z tym powinienem wygrać ja.
Nie ma tak, nie, nie, nie zgadzam się.
Nat- natomiast, natomiast ja jestem na tyle pokojowy, że wygrywamy razem. Jest remis.
Bezsensowne to rozwiązanie, remis jest.
Tak, słuchajcie, tyle. Cała, cała rozgrywka, cała filozofia. Mamy nadzieję, że Wam się podobało i zasady będą dla Was bardziej przejrzyste. Przepraszamy za bałagan, przepraszamy za dyszącego Diora, ale takie, a nie inne są warunki. Mamy nadzieję, że mimo tego Wam się nas dobrze oglądało.
Że to cokolwiek z tego wyszło.
Tak, dziękujemy, trzymajcie się, hej!
<laughs> Dobra. I do zobaczenia, hej.